Prasowej trenera Michała Probierza przed spotkaniem czwartej kolejki P K O Ekstraklasy z Koroną Kielce. Panie trenerze, proszę o zabranie głosu.
Po ostatniej konferencji, jeżeli ktoś się poczuł urażony, to przepraszam za zachowanie, a w sporcie czasami są takie rzeczy. Drugie dotyczące pestki, jeżeli chodzi o Kamila, to <clears throat> nie, nie zgodzę się z opiniami, że ktoś kogoś nie lubi i to jest, od razu to precyzuję, bo akurat ten chłopak za mnie stawiał pierwsze kroki, nie pozwolę sobie na to, żeby ktoś mnie obrażał. A tutaj przemyśleliśmy to ze sztabem i zrobiliśmy po prostu chyba błąd po Mistrzostwach Europy, że od razu dojechał do Słowenii i nie dostał urlopu, dlatego, dlatego dzisiaj daliśmy mu tydzień urlopu i żeby wyjechał gdzieś i odpoczął od tego, co, co jest, bo gdzieś tam to całe zamieszanie wokół niego też nie jest, nie jest dobre.
Trzecia sprawa dotycząca młodzieży to te dwa lata podsumowujące tu, tu pracy, która jest, to takie opinie różne, które krążą, każdy ma prawo mieć, to jest życie, ale nie, nie zgodzę się z tym, że my nie wprowadzamy młodzieży, bo jak się popatrzy, to dzisiaj z debiutantów za mojej kadencji to jest Wilk, Pik, Rakoczy, Lucjusz i Struzik. Do tego dochodzi Pestka, którego wprowadziliśmy, był piłkarzem regularnie grającym. I Kanach jest jedyny wypożyczonym zawodnikiem. I to jest zespół, który zdobył dwa lata temu wicemistrzostwo Polski i pokazujemy, że to nie tylko sukces, ale też wprowadzanie do pierwszego zespołu jest akurat tutaj na dobrej drodze. Plus to, że wprowadzamy wielu młodych zawodników do juniora starszego, do juniora młodszego i do trampkarza starszego po to, żeby, żeby na przyszłość zabezpieczyć się przed tymi i to jest akurat odpowiedź na, na to, co się mówi o Cracovii, o młodzieży. A jeżeli chodzi o zawodników kontuzjowanych, Pik jest kontuzjowany i Siplak, to są urazy, które mają, a Datkowicz jest chory, także ta trójka plus Pestka, który ma urlop, na pewno nie będzie brana pod uwagę. I co do Korony, to akurat jest to bardzo groźny zespół, który wiemy, że ma kilku dobrych zawodników. W miarę też to jest stabilny zespół, bo tak się ciągle mówi, że Korona się zmienia, ale jest to zespół, który ma dużą stabilność, bo Kowaczewicz, Marquez to są zawodnicy, którzy już grają. Żubrowski, który jest, to też są zawodnicy, których, których obserwujemy. Na pewno zmieniła się trochę linia ataku, bo i Papadopoulos, i Pacinda to, to jest trochę inne, ale i Cebula, który też został, i Puczko, który już jest, także ta grupa zawodników na pewno jest groźna i trzeba się spodziewać bardzo, bardzo trudnego meczu.
Dziękuję, panie trenerze. Czy mają państwo pytania?
Dzień dobry, panie trenerze. Ja też przepraszam, jeśli mówiłem na konferencji podniesionym głosem, ale byłem wkurzony po tej porażce, muszę powiedzieć solidnie. Wyjął, mam trzy pytania personalne. Pierwsze to już pan mi jakoś o właśnie o Peskę chciałem zapytać. Czyli Pestka zostaje w Krakowie, nie ma mowy o jakimś wypożyczeniu Pestki, jak gdzieś się tam rozlegały jakieś...
No nie, to, to, to jest.
Nie, nie. Tak jest. Tak. Druga sprawa, Dąbrowski. Co z Dąbrowskim? Bo takie roz... są słuchy, że być może wyjedzie za granicę. Czy to jest prawdą, czy pan chce jeszcze korzystać z usług Dąbrowskiego?
No Damian jest zawodnikiem naszym, ma kontrakt, a to, że wprowadzenie jest młodzieżowca teraz, no to ktoś będzie zawsze tracił na tym. No to jest, to jest zawsze ja cały czas od samego początku i to mam nadzieję, że większość trenerów by się do tego też odniesie i to nie jest narzekanie, bo to jest, broń Boże, bo my poznajemy to dopiero w Ekstraklasie. Trenerzy z pierwszej ligi znali, ale my, my, którzy teraz doszliśmy do tego, to poznajemy te reguły i ja od pierwszej kolejki po meczu powiedziałem i to nie narzekałem, tylko powiedziałem, że uważam, że powinniśmy wprowadzić jedną zmianę tylko i wyłącznie za młodzieżowca, żeby można było młodzieżowiec za młodzieżowca, żeby mo- można było korzystać z większej ilości zawodników, bo dzisiaj te kluby wszystkie zamykają się w liczbie zawodników jedenastu, bo jest dziewięciu plus dwie zmiany, która jedna zmiana zawsze musi być młodzieżowca trzymana, A te kadry jednak te zespoły mają dużo, dużo większe i za chwilę zaczną się gdzieś tam też niesnaski, a już się słyszy głosy wśród starszych piłkarzy, że dlaczego mają ustępować miejsca piłkarzom, którzy na dany moment są słabsi.
Ale co, nie ma mowy o tym, żeby Dąbrowski gdzieś opuścił klub, wyjechał za granicę, czy jak pozycja?
Na razie, na razie nie mamy żadnej, żadnej oferty.
Nie, nic nie ma tak. I trzecia sprawa o Lucjusza chciałem się zapytać. No dość, dość długo chował go pan nam pod korcem, no prawie tam grał fragmenty spotkań, ale okazało się, że może zagrać na poziomie nie gorszym od innych pomocników. Czy troszeczkę nie ma pan pretensji, że za długo go pan trzymał właśnie pod korcem?
Nie, panie Andrzeju, bo ja dwanaście lat wprowadzam zawodników i wiem, kiedy ich wprowadzić, także to jest dwanaście lat, jestem trenerem w Ekstraklasie i śmieszą mnie głosy, jak mi ktoś mówi z boku, jak ja powinienem to robić. Akurat wprowadziłem tylu zawodników do Ekstraklasy, że, że jak już, to powinni się niektórzy pytać, kiedy się powinno wprowadzić i kwestia jest taka, jak Lucjusza powiedziałem, żeby nie wypożyczać, bo chcę, żeby pół roku uczył się od gola, to dla niego to dało więcej niż wypożyczenie do innego klubu. I to samo powiedziałem z Kanachem, któremu wtedy mówiłem, żeby został tu w klubie, ale wolał odejść do Sandecji, bo chciał grać w mistrzostwach Europy, a okazuje się, że dzisiaj nie gra na poziomie Ekstraklasy i nie pojechał na mistrzostwa, przepraszam, Mistrzostwa Świata i nie pojechał na Mistrzostwa Świata, dlatego to jest to, że czasami warto posłuchać trenera.
Czy ktoś z Państwa jeszcze?
Dzień dobry, ja chciałbym spytać o rywalizację wśród stoperów, bo tutaj ta dwójka, która wyszła na pierwszy mecz sezonu z Dunajską Stredą, Helik, Datkowicz, no w ostatnim meczu siedziała na ławce. To takie wywrócenie hierarchii, w sensie po występach, czy to element rotacji, którą pan będzie między nimi stosował?
No nie ma żadnej rotacji, bo grają najlepsi. No, jeżeli chodzi o Michała, no to odbudowywaliśmy go, no, chcieliśmy za wszelką cenę, żeby, żeby grał, ale on sam też musi sobie zdawać sprawę z tego, że po prostu trzeba pracować nad tym i każdy z zawodników, który jest, rywalizuje. Mamy też inny plan na niego, jeżeli by była taka sytuacja, ale to w najbliższym czasie się Państwo przekonają.
Bo coś to tajemniczo trener powiedział.
Ja chciałem zapytać o to, kto w takim razie na lewej obronie, czy tam ten wariant z Diego będzie realizowany i jeszcze dopytać, jak długo szacowana jest przerwa Siplaka, bo to taka kontuzja ręki, no ile, ile to może potrwać?
No przerwa jego to jest około miesiąca i powinien być do dyspozycji, bo akurat wszystko jest dobrze, już ma rehabilitację i trenuje normalnie, to też jest o tyle łatwiej, bo nie jest to gdzieś tam z nogami, to te wszystkie funkcje biegowe później, jak już po okresie tam tygodnia czy dwóch będzie mógł wprowadzić, a jeżeli chodzi o obsadę lewej obrony, to zaskakują mnie opinie, że Hanka nigdy nie grał, bo akurat grał w sparingach, także po to też zamknęliśmy niektóre sparingi, żeby posprawdzać niektórych na niektórych pozycjach i akurat on tam już grał i grał na prawej obronie, i grał na lewej i to też jest alternatywa, bo Rubio bardzo dobrze się prezentuje też i też no brakuje nam tej jednej zmiany, żeby go gdzieś wpuścić, bo chcieliśmy go wpuścić w ostatnim meczu, ale gdzieś tam Skomplikowało nam to wszystko i tu mamy alternatywy, mamy dwie, trzy, jeżeli chodzi o wprowadzenie zawodnika. Jest jeszcze Diego, który też tam może grać.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem zapytać, czy takie zespoły jak Korona rozpracowuje się trochę trudniej, bo Korona co pół roku się zmienia i to bardzo się zmienia co pół roku, przynajmniej personalnie.
No nie, no to akurat, no nie, no nie, nie, to tak mówiłem, no nie, nie zgodzę się z tym, bo jak pan popatrzy, no to praktycznie oni mają podobne, to za dużo się też nie zmieniło. No mają dwóch z przodu, których się zmieniło, to jest tylko Papadopoulos, Papadopoulos i Pacinda, a reszta to wszystko są zawodnicy, którzy grali. Cebula, Cebula, Agnaci, Żubrowski, później Puczko, Kowaczewicz, Marquez, to są wszyscy zawodnicy, którzy już byli. To nie ma nikogo tam nowego. Gardawski, no to, to są wszyscy zawodnicy, którzy grali. Także tych zmian teoretycznie, teoretycznie zawsze się mówi, że tam jest dużo zmian, i się, ale później praktycznie w tej jedenastce za dużo tych zmian nie ma. To jak popatrzył pan, to u nas jest więcej.
Czy mają Państwo jeszcze pytania?
Dzień dobry, panie trenerze. Ja mam takie pytanie. Nie ma powodu, żebyśmy nie grali o najwyższe cele w tym sezonie. Trzy punkty straty do lidera po trzech kolejkach. To wciąż jest taka szansa. Czy pan rozważa, że do końca okienka transferowego Cracovia wyda pieniądze na zawodnika, który od razu będzie brany pod uwagę jako zawodnik grający w pierwszej jedenastce?
No panie Rafale, to jest takie pytanie, a pan myśli, że zawodnika, którego za darmo się bierze, to się nie płaci? To się płaci, bo się płaci agentowi, płaci się za podpis, płaci się i to wychodzi, i to, i to wychodzi, a no wskoczyli tych zawodników, których wzięliśmy, Jabłoński, Pele, Lopez wskoczył do pierwszego składu.
Cudownie. Chodzi mi o zawodnika, który wskoczy do jedenastki. Czy jeszcze się jakiś zawodnik może pojawić?
Ale po co nam więcej zawodników, jak my już teraz zawodników nie umiemy zagospodarować, bo po prostu nie ma możliwości większych zmian. No jeżeli to jest to, co my mamy. Jeżeli my operujemy jedenastoma zawodnikami i mamy kadrę dwudziestu sześciu, wiadomo, że trzeba sześciu młodzieżowców mieć, żeby było, to my możemy dzisiaj, dzisiaj wszyscy tylko mówią o transferach, żeby brać, no ale trzeba myśleć o tym, że trzeba tych zawodników jakoś wkomponować. No i teraz jak nawet jak my kogoś weźmiemy, no to mamy też na kilku pozycjach innych.
Czyli rozumiem, że ta kadra, którą pan teraz dysponuje, gwarantuje to, że możemy walczyć o najwyższe cele.
My walczymy każdy następny mecz. No u nas nie ma co mówić, że o coś się gra, bo to, bo to jest zawsze, a jak pan Rafał już zna, to ja akurat nie jestem minimalistą i nie zawsze chcę grać o to, żeby było najlepiej. Ligę Europy też chciałem zdobyć, a się nie udało.
Panie trenerze, bo pan tak tajemniczo o tym Heliku powiedział, czy to oznacza, że on pożegna się z Cracovią?
Dla, dlatego, dlatego to, a, a czy, czy ja powiedziałem, że się pożegnam?
No nie, bo powiedział pan, że macie inny pomysł na niego.
No ale po, no inny pomysł, no ale to kto powiedział, że czy ktoś powiedział o pożegnaniu?
Ale jaki, ale jaki to może...
No to znaczy, dlatego to jest tajemnica. No. Jakby nie była tajemnica, to bym nie mówił.
Czy ktoś z Państwa jeszcze ma pytanie? Jeśli nie, to dziękuję serdecznie za dzisiejszą konferencję. Widzimy się na stadionie w niedzielę o godzinie